Bartek Szczęk to ja jadę windą. Są dwa piętra, jadę na górę. Jestem vlogerem. Przejdę z wami przez korytarz i wam coś opowiem. O ja... Straszne to było troszeczkę, jechałem windą i ona tak zatrzęsła się i się strasznie przestraszyłem. To jest w ogóle mój pierwszy raz, gdzie idę sam i gadam do kamery, więc piąteczka dla mnie. Nie ma tu Jasia?
Nie.
Jak ci się mieszka?
Bardzo dobrze.
Pokaż swój pokój.
Zapraszam.
Oprowadź.
Mamy moje łóżeczko. Tutaj śpi Tomek.
Pięknie. Tam jest widok pewnie na Manhattan.
No, dokładnie.
Dobra, co popijasz?
Woda, no, tylko woda.
Czyli super ci się mieszka.
Tak jest.
Dobra, idę dalej, cześć.
Cześć.
Siemaneczko ziomeczki, witam was na kanale Scootive. Jesteśmy w hotelu, zapraszam, pokażę wam toaletę. Tutaj jest normalna toaleta o, oczywiście, ale w naszym pokoju już nie do końca. Zwróćcie uwagę na to, na to, na ten prysznic tutaj. A teraz robimy szybkie przejście do naszego pokoju z Bartkiem, w którym no nie wygląda to tak jak powinno, bo powinno na troszeczkę innym standardzie, że tak powiem. Zapraszam do naszego lokum. Zapraszam. No i w naszym pokoju ta słuchawka wygląda już no troszeczkę gorzej, bo no, ta słuchawka, myślę, że ta słuchawka ma czterdzieści lat. Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Scootive. Dzisiaj jesteśmy w Malborku, aktualnie w Malborku, zaraz będziemy jechać do Tczewa. Lecimy na meetup z naszymi fanami, z naszymi widzami. Lecimy coś sobie pośmigać. Na pewno zorganizujemy jak zawsze jakieś super kontesty.
Jak Tomek wspomina na skateparkach o absurdach skateparkowych, tak ja chyba zaczynam serię absurdy hotelowe. Jest hotel. Jak to mówią Polacy, all inclusive. No nie, no, no zobaczcie, no to jest, to jest tragedia, no. Nie dałem rady. Kawa, cappuccino podobno, sprawdźmy. Nie, dobra.
Tymczasem my się zbieramy, zakładamy buty i lecimy do Hondy.
Jasiu. Jasiu, zbieraj się, bo...
Czas nas goni. Siema, co tam?
Siema, no dobrze.
Wyspany?
No tak średnio.
A wy?
Prawie też.
Prawie. Słabo, Lena. Słabo z twojej strony.
Słabo, szczerze.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Co?
Które?
Wybieraj, Jasiu, wybieraj.
Szczerze nie wiem, w ogóle się nie znam na paliwach. Ani trochę. Nie, ten wygląda dobrze, dieselek, nie?
Drogi wóz, ale leje diesel taniej do bety.
No to dziewięć pięć.
dziewięć pięć. Leje benz. O, teraz.
Leci. Ale kurwa drogie to paliwo. Decymetry sześcienne. To było w szkole.
No decymetry sześcienne to jest inaczej litr.
Tego już nie pamiętam ze szkoły, ale we wrześniu sobie przypomnę.
trzysta sześćdziesiąt cztery złote.
Teraz Polaczek.
To...
Mój tata tak zawsze robi.
Przecież chłopaki jak sikają, to też tak robią. Dobra, teraz idź zapłacić.
Git. Następnym razem, dobra? Co ty byś chciała? Red Bullka. A ładnie poprosi? Dostałem dychę za fliko.
Dobra, słuchajcie, ogólnie dzisiaj co zrobiłem? Przedziurawiłem jakby pod paznokieć, włożyłem sobie igłę i... A, teraz znowu i wypuściłem krew i, prze... i nie bolało mnie, bo jakby ból jest spowodowany tym, że mnie po prostu krew napływa i mnie Zale...
Zalewa cię ta krew.
zalewa mnie od środka.
Tak się Tomek wczoraj wkurzył, powiedział, no niech mnie krew zaleje. Nie zalała.
Ogólnie to teraz robimy akcję szukania skateparku, bo jeszcze nie wiemy, gdzie jest, ale podobno jesteśmy blisko. Elo, siemanko wszystkim, nie dam rady jak dać żółwika. Elo, trochę was jest, trochę was jest.
A mogę coś powiedzieć, bo kolega mi prosił.
Dawaj.
Pozdrawiam Pączka, mojego kochanego kolegę, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców i mojego Kaziczka.
Z pozdrowień to na tyle, bo staramy się ich już nie wrzucać.
Told my girl to pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty now
Tak jak widzieliście, pokazałem wam już skatepark w Tczewie. E, ogólnie to przyszło bardzo dużo osób, nie spodziewałem się tego, bo było, jest tutaj o wiele więcej osób niż wczoraj. Skatepark wydaje się dosyć fajny. Myślałem, że jest o wiele gorszy, bo już tu kiedyś byłem. Nie wiem dlaczego, ale zapamiętałem go o wiele, o wiele gorzej. Wydaje się dosyć fajny, a ja standardowo lecę nagrywać jakieś klipki ziomalom. Tam Bartek i Bartek, Bartek Szczęki, Bartek Lis, skręcają już hulajnogi, standardowy serwisik z naszą skrzynką naprawczą i zaczynamy vloga.
And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm two, three, cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm two, three, cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. I told her my way, what can I say? Ooh, I got them looking at me sideways. I can't take no days off. They know I can't. Lately I've been in a different mind state, and I got them tripping.
Kagracka, trik jakiś.
Trik?
Trik. Pięknie, dawaj Lena. Niesamowite.
Pijcie go!
Dlaczego?
No pijcie sok pomarańczowy.
Sprzedaż soku pomarańczowego po tym odcinku.
Co?
Sprzedaż soku pomarańczowego po tym odcinku.
Stary, jak w żabkach będzie teraz. Dzień dobry, są lody ekipy, yy, znaczy sok pomarańczowy?
Wariat.
Stary, fajny masz set, kogo to?
Leny Zięby, polecam.
Nie, to nie jest, to nie jest ten.
Tak, ale polecam.
Kogo on ma set?
Nie wiem, ale strasznie ładny, nie?
No właśnie nie mówił, że to Leny, to prawda?
Bardzo wygodny.
Tak, to prawda, to prawda.
To Leny? To rura nie była. Ty robisz trzy triki i potem ja, dobra? Tak się umawiamy.
Trzy po trzy.
Tak. Tadek! Ja ci dam trzeci trik. Ja ci dam. I ja powiem, że ja chcę widzieć u ciebie pięćdziesiąt do bar twista na tym copingu.
No, szczerze mówiąc wątpię, ale mogę coś innego.
Jak tam masz ten bank, musisz robi- zrobić rurę do dwóch heeli. No na luzie, to dawaj. Zmieniamy Tadkowi trik na backlipa. Backlip, locking trójka. No, tak jak powiedział, że board do dwóch heeli załatwił, więc zrobi coś trudniejszego. O kurde! Bartek Szczęk, to ty?
Nie, nie, nie.
A nie, to kto to? A, pokaż się jeszcze raz, pokaż się, ale jesteś piękny. Ja myślę, że na początku zrobię cztery whipy z tego banku.
Ale tak myślisz?
Tak mi się wydaje, ale jeszcze nie jestem pewien.
Dobra.
Dobra, drugi triczek. Może też na rurce i spróbuję boarda do fingera.
Yo! To może to samo co ty mi pięćdziesiąt na tamtym quarterze do Bartwista. Spróbuję.
O kurde. Nie, to jest, wydaje stary, strasznie, strasznie mała różnica, nie? Ja się podejmę wyzwania. Nie przełamałem się, ja się teraz przełamię.
Aj.
Dobra. Nie ma zbędnego owijania w bawełnę. Czekaj ziomalu, teraz robię trik. Janek! Janek! Co się dzieje?
Wlepy, zioma!
Tak jest! Wlepy! Ta! Bartek! Co się dzieje?
Ale dlaczego takie? Co się dzieje?
No co się dzieje?
Naklejki rozdaję.
Co tam?
Proszę, hulajnoga.
O, dziękuję, bardzo miło z twojej strony. Ty, patrz, patrz, Karolina skradła serca fanów.
Skradła serce fanów. Ciekawe, kogo serce skradnie w następnym odcinku. Przekonacie się sami.
Czyż to będzie Bartek Lis?